Kolejna sprawa, bardzo, bardzo często dostajemy informację o co to jest to w ogóle zaświadczenie o dochodach, ten P I T zerowy. Bardzo, bardzo często o tym piszecie. Więc tutaj tak pokrótce, no, czy pokrótce, czy nie pokrótce, jeżeli macie jakiekolwiek do tego pytania, to pytajcie. Więc w ogóle bardzo, bardzo dużo osób nas pyta, no ale po co mi te zaświadczenie o dochodach z Polski, skoro w ogóle nie osiągnąłem w Polsce dochodów. Nie byłem w Polsce cały rok, nie mieszkam tam, byłem tylko na urlopie, nie zarabiałem, cały rok pracowałem w Holandii, więc po co mi jest to zaświadczenie o dochodach? Więc to wygląda następująco. Od, te prawo zmieniło się od rozliczeń za rok dwa tysiące piętnasty i osoba, która była niezameldowana przez cały rok w Holandii lub była zameldowana tylko, i przez, tylko przez część roku, aby mieć prawo do wszystkich ulg podatkowych, musi przedstawić, że zarobiła w Niderlandach minimum dziewięćdziesiąt procent swojego ogólnego dochodu. Czyli jeżeli pracowaliście w Polsce przez bardzo, bardzo krótki czas czyli i, i osiągnęliście niski dochód, no to warto sprawdzić, czy ten dochód nie jest niższy niż dziesięć procent. Jak to robimy? W takiej sytuacji bierzemy swoje dochody z Niderlandów, bierzemy swoje dochody z Polski, łączymy je razem i sprawdzamy procentowy udział dochodów spoza Niderlandów. I jeżeli ten procent jest, jeżeli jest to w Polsce osiągnęliście mniej niż dziesięć procent ogólnych dochodów, to te zaświadczenie jest Wam jak najbardziej potrzebne. Co jest istotne, te zaświadczenie nie jest konieczne. Nikt Was nie zmusza do tego, abyście pobierali w Polsce zaświadczenie i przedstawiali je tutaj w Niderlandach po rozliczeniu z podatku. Ale w momencie, kiedy nie, nie byliście zameldowani w Holandii przez cały rok lub byliście zameldowani tylko i wyłącznie część roku, jeżeli nie przedstawicie tego zaświadczenia o dochodach, wasz zwrot z podatku jest niższy około pięćset euro. I naprawdę przez tyle lat to sprawdzamy i naprawdę przez tyle lat zawsze jest to pięćset lub więcej, czasami jest to mniej, ale <clears throat> zawsze to, to dość mocno wpływa na wasz zwrot, te zaświadczenie, tak? Czyli nawet w przypadku, kiedy nie osiągnęliście w Polsce żadnych dochodów, i pracowaliście tylko i wyłącznie w Niderlandach, te zaświadczenie o dochodach jak najbardziej powiększy po prostu wasz zwrot z podatku. Nieraz też zdarza się tak, że jeżeli ktoś nie chce przedstawić tego zaświadczenia o dochodach, po prostu nie chce go pobierać, każdy powód, każdy ma inny powód, więc każdy ma prawo do nieprzedstawiania tego zaświadczenia. Bywają też, że do, przychodzą dopłaty do podatku, tak? Czyli że dana osoba nie tylko, że nie otrzyma zwrotu, ale będzie musiała również dopłacić do podatku, więc to jest totalnie tak naprawdę nieopłacalne, więc warto załatwiać sobie te zaświadczenie o dochodach. One naprawdę nam, one naprawdę nam zwiększa zwrot z podatku. Jak również należy pamiętać o tym, o okresie zatrudnienia. Kiedyś było tak, że im krócej pracowaliśmy w, tutaj w Niderlandach, tym większy zwrot podatku otrzymywaliśmy. W tym momencie jest odwrotnie. W tym momencie jest im krócej pracujemy, tym należy nam się mniejszy zwrot. Więc na to też trzeba zwrócić uwagę i to też jest bardzo ważne, ile, przez ile miesięcy, przez jakie okresy otrzymywaliśmy przychody w Niderlandach, tak? I tutaj zliczamy jak najbardziej pracę, zliczamy jak najbardziej wszystkie zasiłki i chorobowe, i dla bezrobotnych. Tak więc tutaj warto o tym pamiętać.